Siemanko, witam was. O Jezus Maria, tego zapomniałem. Zrobiłem tu taki prosty mechanizm, że jeśli włączy się ten pstryczek, włącza się lampka i jeśli to się naciśnie, to, to idzie energia i świeci się L E D. L E D się tu taki świeci. On świeci się na czerwono, wy to na kamerze mniej widzicie, a tak lampka. No, tu idzie prąd, przez to idzie prąd, przez to, przez to musi robić pętlę. Tu się nie zatrzymuje, a trzeba ten przycisk nacisnąć przez to, że tu już jest podłączone, nie trzeba tego włączać. Jeśli to włączycie i to ten, to to nie działa, bo za mało energii.